Dzisiaj, szanowni państwo, pokażę wam coś, czego nigdy nie otworzyłem. Oto przed wami dwupak figurek od NECA Toys Exclusive z San Diego Comic Conu z roku 2019. Tu jest taki rzepik, otwiera się i jest to Batman oraz Obcy z komiksu Batman Aliens 2. I moglibyście zadać pytanie, dlaczego nigdy ten zestaw nie został otwarty? Otóż z dwóch powodów. Po pierwsze, jak zobaczyłem te figurki na miniaturkach, to mówię: sweet, biały alien, ale zaraz, trzeba to zrobić dobrze. Batman Predator, Superman Aliens, Green Lantern Aliens, jest Batman Aliens 2. Otóż w tej historii pojawia się faktycznie biały ksenomorf i jest to uzasadnione fabularnie, to znaczy on jest biały, ponieważ 70 lat spędził w zamknięciu, bez tam jedzenia, dostępu do czegokolwiek, no więc tak się trochę odwapnił albo zawapnił i jest biały. W ogóle zwróćcie uwagę na te chest burstery, które siedzą mu na rękach. W ogóle fajny motyw, dziwne, że nikt tego wcześniej nie użył. No ale jak zobaczyłem tą figurkę na żywo, to mówię, goddammit, góra czaszki tej figurki jest zielona. To nie jest ten sam alien, o którym myślałem. Faktycznie później w tej historii pojawia się jeszcze jeden biały alien i to jest hybryda Aliena i Jokera. Nie pytajcie, bo to jest bardzo durny pomysł. No ale on po pierwsze ma ciuchy, a po drugie, no nie ma tej zielonej głowy. No jedynie make-up wokół pyska, no w sumie się zgadza. A po chwili mnie olśniło, to jest Joker Alien, tyle tylko, że z okładki Batman Aliens 2, bo ten rzeczywiście ma zieloną górną część czaszki. Czyli to jest model przemalowanego obcego od NECA Toys, bo NECA generalnie robi zabawki z Predatora i obcego, ale z jakiegoś powodu bardzo chciano z niego zrobić nie tego białego obcego, który pojawia się na początku historii, tylko tego jokerowego obcego, który jest później, ale ktoś miał do dyspozycji tylko okładkę i nie wiedział o tym, że on później występuje w zupełnie innej wersji. A drugi powód nieotwarcia jest taki, że po utracie licencji, jeżeli chodzi o Predatora i Obcego przez Dark Horse, no to szansa, że NECA zrobiłaby coś takiego, jest praktycznie zerowa, więc tak jak obstawiałem, te zestawy robią wrażenie, jeżeli chodzi o warianty cenowe na dzień dzisiejszy dostępne w obrocie wtórnym. Chociaż nie wiem, może powinienem powiedzieć coś w stylu: jak ten film będzie miał 10 tysięcy lajków, to otworzę, albo coś takiego, ale nie będę się oszukiwał, nie obiecuję wam tego, chociaż możecie próbować mnie przekonać.